Witajcie kochane, dzisiaj porozmawiamy o metodzie kanapkowej, czyli ile gram kanapek potrzeba na zagęszczenie lub na zagęszczenie i przedłużenie włosów. I pokażę Wam też kanapki tradycyjne i kanapki invisible i opowiem właśnie o tych gramach, także zapraszam. Tutaj pokażę Wam, to są tradycyjne kanapki. Takie tradycyjne kanapki pakowane są zawsze u nas w sklepie po dwadzieścia sztuk, dwadzieścia pasków, czyli to jest dziesięć kanapek, włosy tape on, a invisible tape on, czyli te naturalnie wyglądające, jakby włosy wyrastały ze skóry głowy, one są pakowane po dziesięć sztuk, czyli pięć kanapek. Patrzcie zawsze na to w opisie, bo to jest bardzo ważne, żeby zrozumieć właśnie, ile gram nam potrzeba, ile sztuk. Nie patrzcie tylko na cenę, patrzcie, ile to jest gramowo. Jeżeli macie problem, możecie zawsze do nas zadzwonić i dopytać, ile będzie dla Was odpowiednie. Tutaj też mam dwa kolory. Po lewej jest sześćset trzynaście najjaśniejszy blond, a po prawej jest lodowy blond. Lodowy blond, czyli taki dla pań, które lubią bardzo chłodny blond. I żeby ten efekt naszego przedłużania lub zagęszczania był dobry, musimy wiedzieć, ile gramowo potrzeba jest nam włosów do tego przedłużania. Przeważnie na normalną głowę potrzeba czterdzieści osiemdziesiąt gram do efektu zagęszczenia włosów lub osiemdziesiąt sto dwadzieścia gram na zagęszczenie i przedłużenie włosów. Jak wybieracie w naszym sklepie produkty, to w opisie piszę zawsze, ile tam jest kanapek, ile gramów, ile sztuk. Także zawsze na to patrzcie właśnie w opisie. Włosy Invisible Tape On są pakowane po pięć kanapek, czyli dziesięć pasków. Czyli tam mamy około w paczce dwadzieścia gramów w takim zestawie. Włosy Invisible Tape On, ponieważ są inaczej robione, to są najlepsze włosy w naszym sklepie, są droższe niż tradycyjne. Natomiast tradycyjne tape on, dziesięć kanapek, czyli dwadzieścia sztuk i tam są paczki już około czterdzieści pięćdziesiąt gram przy długich. I teraz konkretne ym, numery. dziesięć dwadzieścia kanapek mniej więcej potrzeba do zagęszczenia włosów. dziesięć kanapek, czyli około czterdzieści gram, dwadzieścia kanapek to około osiemdziesiąt gram. Jeżeli natomiast chodzi nam o przedłużenie i zagęszczenie, dwadzieścia kanapek to będzie ważyć około osiemdziesiąt gram i trzydzieści kanapek to około sto dwadzieścia gram. Jak już na przykład macie krótkie włosy, to jest wtedy, a chcecie mieć długie, to wtedy będzie już trzydzieści kanapek Wam potrzebnych.
Czyli zawsze pamiętajcie, że jak nie wiecie ile tych gram, tych kanapek, my Wam pomożemy. Wystarczy nam wysłać zdjęcie, tutaj numer telefonu, który tutaj widzicie. I tutaj jeszcze te, co Wam pokazuję, to są włosy Invisible Tape On. Tak właśnie wyglądają, jakby wyrastały ze skóry głowy i ten kolor lodowy różni się wyraźnie od sześćset trzynaście, to jest sześćset trzynaście. sześćset trzynaście to jest tradycyjny, standardowy, najjaśniejszy blond, to są tradycyjne tape on. Zobaczcie, jak, no właśnie różnicę w kolorze, bo te lodowe blondy są przeznaczone dla tych pań, które chcą takie super chłodne włosy, takie prawie białe. To jest najjaśniejszy kolor z naszej oferty. Natomiast sześćset trzynaście to jest tradycyjny, najjaśniejszy blond. Tutaj bardzo ważne jest właśnie przy tym przedłużaniu, że nie możecie mieć włosów za mało, czyli jeżeli mamy krótkie włosy, na przykład co sięgają nam do brody, za ucho, musimy naprawdę dużo doczepić włosów, żeby na przykład nawet do połowy pleców przedłużyć, czyli tam trzydzieści kanapek spokojnie wejdzie. Także właśnie, żeby mieć dobry efekt, nie może tych włosów być za mało. Tutaj jeszcze raz widzicie te kolory obok siebie, ten lodowy blond i tutaj tą po prawej sześćset trzynaście, czyli widzimy, że ten jest wyraźnie cieplejszy, a tamten chłodniejszy. Czyli podsumowując, przed zakupem patrzymy dokładnie na opis produktu, czyli ile tam jest kanapek, ile gram to waży. I właśnie zapiszcie sobie to gdzieś, zapamiętajcie, że przeważnie trzeba czterdzieści osiemdziesiąt gram do zagęszczenia i osiemdziesiąt sto dwadzieścia gram na zadłużenie, zagęszczenie z przedłużeniem. I pamiętajcie, że jeden taki paseczek przeważnie waży dwa gramy, czyli jedna cała kanapka to jest około cztery gramy. Także to jest też bardzo ważna informacja. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Dajcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Zapraszam też do subskrybowania naszego kanału z przydatnymi informacjami o włosach przedłużanych, tupetach, e, i innych takich produktach. E, zapraszam też do odwiedzenia naszego sklepu w w w kropka mymesis fabryka wlosa kropka p l, gdzie znajdziecie te wszystkie produkty, też te włosy pokazane w filmie. Podlinkuję je też tutaj w opisie tego filmu. Dziękuję.